Cześć, jestem CyDi, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w The Walking Dead epizod 5 i teraz naszym zadaniem jest znalezienie drogi ucieczki z tego miejsca.
That's the church across the street from the mansion. River Street should be just beyond that. I might have a way to clear us a path. If I can make it to that bell tower, I can draw the walkers down to that side of the hospital. There'll be thousands of them. That'll thin out the streets between here, the mansion, and River Street. Even if it's just for a few minutes.
Okej, to mógłby być dobry pomysł, bo jak pamiętacie, Molly, znana z poprzedniego odcinka, używała dzwonów do odciągania zombiaków. I teraz my tym samym sposobem moglibyśmy odciągnąć zombiaki tutaj i w jakiś mądry sposób uciec do naszego domu. Ale cóż, czy da się tam doskoczyć? Raczej nie, szczególnie z tą ręką, a raczej z jej brakiem.
No way. It's higher than this roof for starters.
No nie tyle co za wysoko, tyle że z ręką nie ma szans tam doskoczyć.
With the bell tower on this side of the hospital, and the mansion over there. That might be our way off this rooftop. I can make it to that bell tower. I can draw the walkers down to that side of the hospital. There'll be thousands of them. That'll thin out the streets between here, the mansion, and River Street. Even if it's just for a few minutes.
No tak, ale jak tam się dostać? Czekajcie, co tu jeszcze znajdziemy? Tu chyba nic, tak, magiczna ściana, przez którą nie przejdziemy. Tutaj przerwa, ale raczej też nam nic nie da. A tutaj też nic nie widać, a czekajcie, tutaj da się wejść? Nie, też nie. Myślałem, że coś tam będzie. Wróćmy do Kennego, gdzieś tu był Kenny. Gdzieś tu. No to już widzieliśmy. Aha, mogę się rozejrzeć tutaj. Spójrzmy jeszcze raz na horyzont.
That's the church across the street from the mansion.
No, na kościół.
River Street should be just beyond that.
Dobra, to już słyszeliśmy. Okej. Wróć się. Tak, zapomniałem wyłączyć Skype'a, sorry. Ale mam nadzieję, że jest na tyle cicho, żebyście go nie słyszeli. I co tu jeszcze mamy? A, farba.
Some poor bastard took a spill.
Yeah, looks like whoever was up here painting that sign went ass over tea kettle.
Ciekawe, czy to, że się przewrócił, było spowodowane po prostu tym, że się przewrócił, bo był mało sprawny, czy tym, że coś mu przeszkodziło. Miejmy nadzieję, że to pierwsze, bo jeśli coś tu jest, to będzie niemiło. O, ślady.
He or she walked away from whatever accident happened. Well, that doesn't really mean much.
Nie wiem, co to ma za znaczenie, ale cóż. Najwyraźniej nie było to zwykły upadek, skoro skoczył stąd. Dość ciekawe. Zobaczmy drabinę. Może nam się przydać.
Whoa, you need some help with that?
I got it.
Właśnie chciałem powiedzieć, że Lee bez ręki ma to taszczyć, a nie mógłby Kenny pomóc. I najwyraźniej Kenny coś nie pomaga. Trochę dziwne, że Lee się musi męczyć z tym.
Shit.
Udało się na szczęście.
The bell tower?
Yeah. Could buy us some time. Draw as many as we can this way. Get down off the roof on the opposite side and bust our asses getting back to the mansion.
You think you should be the one to go? Let me do it.
No. If we have to decide who takes a risk like this, it should be the guy who's got the least to lose. What's the worst that could happen? I get bitten again? If anything happens to me, you're the only chance she's got.
Be careful.
No ja bym jednak poprosił Kennego, bo... Cóż, prawdopodobieństwo, że mu się uda, jest kilka razy większe niż to, że nam się uda. No ale okej, wchodzimy. Ale nie wróżę niczego dobrego.
Why the hell are we letting the one-armed guy do all the high-risk maneuvers?
'Cause the one-armed guy insists. Now shut up about it.
That thing looks a little rickety.
Maybe keep that shit to yourself next time.
Yep.
No właśnie, dostań się na dzwonnicę, właśnie próbuję. Nie ukrywam. Nie musicie mi tego mówić. Tak, jesteśmy już prawie. Fuck.
Bullshit.
Do przodu czy do tyłu? Skacz.
Huh?
Okej, udało się. Okej. Przygniotło go.
Jesus! You all right?
Yeah, I'm fine. I was wishing I had my other hand.
No kidding. Try to find another way out.
Tak, sprawdzić, czy nie ma innego wyjścia stąd. Zobaczmy klapę.
It's locked. Shit. The exit in here's locked!
Okej, wyjście jest zamknięte. Pociągnąć już za dzwon? Nie wiem, czy już to robić, bo nic innego chyba tutaj nie widać. Jeszcze się tutaj rozejrzyjmy. Tam się nie da, a tu? Też nic. Użyć dzwona czy nie? Chyba innego wyjścia nie ma.
A few solid rings of this and there'll be thousands down below.
No wiem, właśnie chcę to zrobić.
That did the trick, pal. Now get back here.
Cóż, nie wiem, czy dam radę doskoczyć z tą ręką, z tym wszystkim. Ale innego wyjścia nie mamy. Ale Kenny raczyłby pomóc troszeczkę.
I think I have to jump. There's no way back.
You can make it. It ain't that far.
Uda ci się.
You got this. You got this, motherfucker.
Właśnie, uda nam się. Musi się udać. Kenny, może byś pomógł. Chociaż teraz. Dobra, to boję się, co się stanie. Naprawdę się boję. I udało się. Kenny, no. Czemu on nigdy nie chce nam pomagać?
Good goddamn leap, pal.
No dzięki, ale pomoc by nie zaszkodziła.
Let's get the hell off this roof.
Okej, jest nasz dom, nasz, w cudzysłowie nasz. I pytanie, czy wszyscy tam są, to znaczy wszyscy, którzy powinni tam być, czyli Benny, Omid i jak ona się nazywała tam ta laska? Nie pamiętam. Krista, o, Krista.
Open, damn it!
Ktoś jest tam zamknięty. Okej. Okej.
What the fuck?
Vernon, his entire crew, they took the boat.
No fucking way!
They jumped us. They didn't have Clementine. They took the boat and locked us in here.
The invalids?
Their actions, contradict your characterization, but yeah, the invalids.
They fucked us!
He's right. They're not invalids. They're just people. People who've been dealing with shitty situations even longer than we have. No wonder they got the jump on us.
I don't give a fuck if their Make-A-Wish was a fucking boat ride! When I find them, I'm gonna rip their throats out!
We'll never find them.
I can't believe they did this to us.
It's sick. It really is. They use your goddamn sympathy for sick folks and then stab us right in the back.
They didn't use shit. They did what anybody would have done. They've been living like ghosts forever and they were fed up. That's it. What the hell happened to you?
Cut it off.
Seriously?
I was bitten.
What?
It was an accident. Small, stupid thing. But yeah.
Before we split up?
Yes.
You fucker! God, we would have gone with you!
I lived through it, which is a start. And, well,
Okej, może uratuje mi to życie. Miejmy taką nadzieję.
I thought it might save my life.
Po to przecież to zrobiliśmy.
I was lucky to get bit down on the wrist, far from anything important. But who knows?
Omid, can you go over the fence and let us into the backyard? We shouldn't be out in the open.
Yeah.
This is not happening. Everything is so fucked.
Clementine is still out there.
So we get Clementine, and then what?
We get the fuck out of cities. I'm done with cities. We go into the countryside and make a go of it.
Yeah, that seems like a good idea to me.
Nobody asked you.
You just did.
Don't get fucking smart with me, Ben.
Chill.
Do you remember we had a boat?
Uspokójcie się.
A boat!
Everyone keep it together. Nothing has changed, has it?
Nothing has changed?
I mean immediately. We stay the course. Don't turn on each other.
Yeah, chill out, Kenny.
We can do this in the yard.
No właśnie, kłótnie to nie jest dobry pomysł, o czym już wiemy po poprzednich epizodach.
Ben, I swear to God.
What do we do without a boat?
Właśnie, co zrobimy bez łodzi? Trzeba wyjechać na miejsce, znaleźć miasteczko. Znaleźć małe miasteczko.
Find a small town. Maybe one that hasn't been ripped up too bad. At some point, people are gonna have to start rebuilding. And you guys and Clem should be part of that.
I don't know.
Gotta have hope.
We all do. Even you. Quit talking like you're already dead.
Where the hell do you get off?
I'm just saying we should all chill, not just you.
Chill? Bandits? Hey, chill! Here's some pills. Vernon, chill! Here's our fucking boat!
This isn't my fault.
I can't point to one thing that's happened that isn't somehow your fault! Lee should have left you in Crawford.
Fuck you, Kenny!
Okej, nie robi się dobrze. A nie przeginajcie.
Careful, guys!
No, let him.
I am so, so, so sorry about Katjaa and Duck. I am! And I know I fucked up. But stop pushing me around and stop wishing I was dead. No! You know how they die. You said goodbye. I never got to see my family, my parents, my little sister. Do you get that? Your family is gone, but at least you had them to lose. I never made it home. They could be alive or dead or walkers or worse, and I don't know. So give me a fucking break!
Oh, Ben, I'm...
Okej.
Oh shit! Here they come!
In the house!
Chyba troszkę za głośno krzyczeli. Ale w końcu Ben wytłumaczył im, no, o co chodzi, mniej więcej.
They shouldn't be able to get into the backyard, right?
Najwyraźniej ruszyło to ich.
Maybe not.
We can secure this place.
Christa!
A, frontowe okna.
Get on the windows in the front room. Check the boards.
Got it.
Kenny!
A, przez broń.
Look for weapons. Gather anything you can find.
Will do.
Ben.
Move anything you can up against the doors and windows.
Przesuń meble.
Got it.
Omid! What is it?
O co chodzi? Frontowe drzwi.
Front doors!
O fuck, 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 fuck. Szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj. Okej, mam nadzieję, że nas nie ugryzł znowu.
Lee, help!
Cut their fucking arms off!
Bo nogi już sobie nie dam odciąć.
There's gotta be a knife or something in there!
Hurry!
Szukać noża, szukać noża. Okej, pierwszy udało się, szybko się udało, na szczęście.
Take their goddamn arms off!
Ręce. Tnij. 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 No, dawaj. Jeszcze coś, jeszcze coś. Tutaj. Udało się.
Now what?
Szykujcie się do walki.
Get ready to fight.
This place seems sturdy to me. I think we're fine.
No wcale nic nam nie grozi, wcale.
Sturdy my ass! Get upstairs!
Go!
Tą panią chyba znamy. No, strzelaj.
Guys, help me with this!
A, Q. Ten epizod naprawdę mi się tak podoba. Tak niesamowicie podoba, że o, chyba słyszycie to.
Everyone get to the end of the hallway.
What do we do now? This'll slow them down.
O fuck, dużo ich.
Get to the end of the hallway and take a fucking stand!
Can't let ourselves get trapped.
Let's get as many as we can. When we see an opening, we go for it. How many bullets y'all have?
3.
5.
4. 2. Y'all know where to aim.
Get ready.
Okej, nie możemy stracić całej amunicji, bo byłoby nieciekawie. Okej. I? Trochę ich dużo. Dobra, teraz wy strzelajcie. Serio macie takiego zeza, czy co? Ja już chyba amunicji nie mam. Dawać.
I'm out!
Me too!
Fuck! Where do we go?
There's no goddamn opening!
Up!
Jeszcze wyżej? Okej. Otwieraj to.
Go!
Czekajcie, tu zakończę ten odcinek. Było epicko, powiem wam. I ten epizod jest mega, po prostu mega. I widzimy się w kolejnym odcinku z The Walking Dead. Podobało się like, co czy tam łapka w górę, nie podobało się łapka w dół. No i cześć.